Rząd niemieckiego landu Hesja zaoferował pomoc w leczeniu ciężko chorych dzieci, które docierają z falą uchodźców z objętej działaniami wojennymi Ukrainy. Taką deklarację złożyła w Poznaniu podczas wystąpienia na sesji Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Lucia Puttrich, minister spraw federalnych i europejskich Kraju Związkowego Hesja.
Marschall Wozniak hat es eben angesprochen. Wir hatten eine Videokonferenz am 16. März und da haben wir konkret darüber gesprochen, wie wir helfen können, wie wir unterstützen können.
Odbyliśmy z panem marszałkiem konferencję wideo dnia 16 marca i wtedy już były poruszane te tematy, jak my możemy państwa wesprzeć, jak możemy udzielić wsparcia.
Und das möchte ich als erstes Konkretes schon hier heute sagen.
I mogę już teraz w tym miejscu powiedzieć konkretnie to, co możemy zaoferować, to przyjąć dzieci, chore dzieci, które tutaj przyjechały i zostaną one przyjęte, będziemy się opiekować nimi w Hesji i będziemy też wykorzystywać nasze doświadczenia, jeśli chodzi o terapię nad traumami, ponieważ osoby, które tutaj przyjeżdżają, są chore nie tylko fizycznie, ale oczywiście to są też psychiczne dolegliwości.
Wir möchten gerne anbieten, dass wir insbesondere in der Aufnahme von Kindern, die in Krankenhäusern sind, die krank hierher kommen oder krank wurden aus der Ukraine, dass wir sie bei uns in Hessen aufnehmen, dass wir sie dort entsprechend betreuen und insbesondere auch mit unseren Erfahrungen in der Traumatherapie auch hier entsprechende Hilfe leisten können, weil viele sind nicht nur am Körper verletzt, sondern viele auch an der Seele.
Tę deklarację minister Puttrich powtórzyła podczas wspólnego briefingu prasowego z marszałkiem Markiem Woźniakiem, który przypomniał, że już w połowie marca rozmawiał z partnerami z Hesji o współpracy dotyczącej uchodźców z Ukrainy.
Rozmawialiśmy o trzech obszarach, które byłyby dla nas niezwykle ważne, jeśli chodzi o kryzys uchodźczy. Po pierwsze, możliwość przejęcia części tych osób na terytorium Hesji, oczywiście zgodnie z wolą tychże osób. Po drugie, możliwość udzielenia wsparcia w postaci umieszczenia w szpitalach dzieci, zwłaszcza chorych na nowotwory. I trzeci element to jest oparcie się o doświadczenia, które ma Hesja od bardzo wielu lat z imigracją z wielu krajów świata.
Wcześniej heska minister wraz z Pauliną Stochniałek, członkiem zarządu województwa wielkopolskiego, zapoznała się z działalnością punktu recepcyjnego dla Ukraińców na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich oraz innych miejsc, w których udzielana jest pomoc uchodźcom z tego kraju. Wielkopolska i Hesja są regionami partnerskimi od przeszło 20 lat. W tak trudnych czasach współpraca wielkopolsko-heska nabiera jeszcze bardziej konkretnego kształtu.